W poprzednim odcinku. Rataratata. A policja, ja tu tylko szukam toalety eszesz, wcale nie próbowałem wysadzić tu bomby. Zostałem aresztowany za napad na bank i teraz muszę siedzieć w celi przez pierdylion lat. Dlatego obmyśliłem genialny plan ucieczki i mam zamiar jeszcze tej nocy uciec, hehehe. Muszę tylko być ultra ostrożny, bo to więzienie jest pilnowane 24 godziny na 24 godziny. O, wentylacja? Ale ta ucieczka będzie łatwa, la la la, nic mnie nie zatrzyma. Jestem niesamowity eszesz. O dobra, chyba tędy. Ała. Dobra, teraz już wiem, gdzie iść. Jazda, jazda, czuję już świeże powietrze. A to jednak ścieki tak śmierdzą. Jest wyjście, wolność. Aha, to bez sensu. Ktoś wysrał nożyczki. Teraz mogę rozwalić kraty eszesz. Szybko, szybko uciekam z tego miejsca. Rataratata. Dobra, teraz skok. I skok. Dobra, teraz biegiem na dach. Jestem blisko. Teraz tędy, o, już prawie jestem. Jakiś bobek projektował to więzienie. Biegiem. Dobra, teraz jak zejść na dół? Myślę, że wentylacją zejdę na dolne piętra. Ta wentylacja powinna prowadzić na dół eszesz. Dobra, pora zmykać. Dobra, znalazłem jakiś pokój. Pora uciekać. Pierwsze, co zrobię, jak ucieknę, to pójdę zjeść soczystego kebaba. Gazu, gazu, już prawie. Ha, już nic mnie nie zatrzyma. Ech, wolność. Idę jeść. Hurra. No tylko nie to. Zostałem złapany, ale na szczęście pod łóżkiem była bomba. Mogę ostatni raz spróbować uciec z tego więzienia. Dobra, szybko, szybko, teraz mi się uda. Eszesz, jak teraz mi się nie uda, to już nigdy nie wyjdę z tego więzienia.
Muszę biec szybciej. Już prawie jestem. Nikt tak dobrze nie ucieka jak ja. Ech, muszę skoczyć. Teraz skok. Hurra, jestem wolny. Jupi. Już nigdy tu nie wrócę.